Najzabawniejsze jest to, że dużo ludzi wyjechało ze wsi, tak, do miasta i oni tak przechodzą. U mojej babci w domu to gdzieś tam na strychu jeszcze są i to tak, tak zabawnie dla mnie to brzmi, no dla mnie to jest cały czas, tak? Niezłych pomocników i teściowa, i dziewczyny pomagają mi zwijać motki. W mężu mam duże bardzo parcie, bo, no bo te krosna wymagały takiej lekkiej renowacji, że tak powiem, odnowienia, więc tutaj w stu procentach się sprawdził mój mąż. On lubi amatorsko w drzewie tam bawić się drzewem, także tego, że, że pomógł mi dużo bardzo. No naprawdę. Myślę, że, że raczej pozytywna jest reakcja, nawet w takiej w, w dalszej rodzinie u kuzynostwa. A już ciocie wszystkie, które na wsi mieszkają, to oferują mi wełnę. <laughs> Gdzieś jakieś tam stare motki wyciągają, że gdzieś tam jeszcze po szafach pochowane. Zawsze się interesowałam rękodziełem wszelkiego rodzaju, szydełkiem, szyciem, makramą, jakimiś papierowymi sprawami, tak, scrapping, czy jak, jakoś to się tak nazywa, origami nawet, także po prostu mnie to zawsze interesowało. I ta tkanina gdzieś tam zawsze z tyłu po głowie chodziła. Poza tym y, pamiętam jeszcze mojej mamy, y, mama, czyli moja babcia, y, tkała. Pamiętam, jak przędła nitkę. Czasami pozwoliła się dorwać do, <laughs> y, do kołowrotka y, z takich przekazów rodzinnych, tak? Wiem, że też mojego tata, mama i nawet tata, czyli mój dziadek, potrafił tkać na krośnie. No, kiedyś na wsi to po prostu od tego, na tym opierało się tak codzienny byt, no bo to, co było potrzebne, no nie było można tego kupić, więc trzeba było wytkać. Także to gdzieś w krwi chyba tak zostało.